Dani, jest mało jak coś.
Okej.
Biro, ty streamujesz całą grę.
Ja
Przegłos.
To siula.
Dobra,
Proszę mnie nie odstrzelać.
Dobra, w sensie taką rolę.
Cisza!
No.
O co chodzi z tym Light R1 jakby? Kurde.
Tak?
No to ciało leży koło laboratorium. Nic nie widziałem.
Od groma osób tam było w sumie.
No.
Przed labem?
I trzy osoby
Trzy osoby padły.
Czekaj, ja tylko mam pytanie, sorry, że przerwę. Danix, gdzie dokładnie było w labie?
Przed labem. Przed labem leżało. Idę sobie do góry i leży przed labem.
Nie, ale to szczerze bardzo dużo osób wychodziło z laba.
Mi się wydawało, że Może mi się wydawało, albo mam halucynację, że Elixon wyskoczył z wenta pod labem. Mi się wydawało.
O czym ty gadasz, Bober?
No mam halucynację czy coś.
Tak, halucynacje.
Możliwe, że masz
Za dużo drewna, za dużo drewna.
Nie, bo za dużo troci na nie drewna.
Za dużo trości, mój bobuś, kochany.
No, spokojnie.
Bober, ja nigdzie nie wyskakiwałem, nie wiem, co ty brałeś czy coś, więc.
Ja brałem najwidoczniej trociny, więc no.
No mówię, no Rivika to chyba nie jest dobry sprzedawczyni.
Dobra,
Ale jami.
Ej, dobrze. Czy my coś wiemy więcej?
Ja pozwolę.
Absolutnie zero.
Czekajcie, pozwolę się wtrącić.
Miałem proszkiem.
Joaquin padł dosłownie 2 sekundy temu. Reszta już dłużej nie żyje.
Ja coś wiem.
No, gadaj.
Co wiesz?
No.
W okolicach O2 mamy Nightmare'a. Mijałam się tylko z Krychakiem po drodze między komunikacją i weaponsami. Ale ogólnie to mam Nightmare'a.
A to tam jeszcze był mały.
Nightmare jest globalny,
No, byłam tam.
więc.
No.
Ale Nightmare działa na cały obszar chyba.
No właśnie, więc.
Tak.
Jak Nightmare, a to nie.
No.
Była mi też było ciemno.
Sandra to wszędzie była. Koło laba, kule, komunikacja, elektry, wszędzie. Ona tak zasuwa, że wszędzie była.
No to Sandra nie robi tasków, czyli mamy powód.
No.
Robię.
Sandra Sas, Sandra Sas.
Tak,
Robiłam śmieci.
Sas trzeci.
Właśnie.
A ktoś potwierdzi?
Byłam tam z kim, było już ciemno.
A ja mam pytanie, Biro, skąd ty przybiegłeś?
Było już późno.
Gdzie ja przybiegłem?
No ty skąd ty biegłeś do storage'a? Obok storage'a?
Ale ja Security.
Biedny Rafał i Mojdo.
Coś jeszcze las.
Joking też.
Znaczy, bo ciało jest przed labem, a pytanie, ktoś wie, ile ma to ciało przed labem? Coś ten tegens?
No krótko mi się zdaje, bo tam kurde Bober przebiegał kurde i myślę zdaje, że on by to zauważył. Więc mi się zdaje, że to jest krótkie ciało.
Znaczy nie, Bober i Ririka na 100% są czyści, bo ja biegałem po nich do laba i ciała tam nie było.
O, dziękuję.
No bo ja się mijałem właśnie chyba z Bobrem? Z Bobrem się No i właśnie wyszłem, szłem do laba i właśnie ciało leżało, więc mi się zdaje, że by się zobaczył je.
No, miałem robić downloada. Nie, właśnie ja dawno wychodziłem z laba, ja tam pamiętam Rika tam była wtedy jakby byłem w labie.
No, ja robiłam rakietkę i widziałam się akurat.
Wenek chyba tam jeszcze był, ktoś jeszcze.
Ej, Bober, a nie było czasem też tego Joe'a tam gdzieś w labie? Obok ciebie?
Nie kojarzę ja.
Ale że obok mnie w sensie w labie, czy gdzie?
Nie,
No w labie tam gdzieś, no on nie robił przed tobą czasem tego, tych przesunięć, wiesz, planet?
Właśnie nie, jedynie ja robiłem.
Ja i Moski.
No dobra, bo mi się wydaje, że on właśnie też gdzieś tam wbiegał, ale dobra, na razie możemy skipnąć. Czyli Elixon wentuje według Bobra, tak? I tyle.
No, no, nie słuchajcie się.
Na razie. Dobrze.
Halucynacje, bo to Bober, wiesz?
Halucynacja hemoglobina.
Taka sytuacja.
Mystyfikacja hemoglobiny.
Taka sytuacja.
Nie wierzę w Bobra. Dobra, jeszcze ten jakiś sprytny szpieg, tak? To się zbugowała ta strzałka w ogóle i... No dobra, już się trochę podbugowało. Omega, omega. Omega. Ale to było cudowne.
Ale
O cię Chryste.
Co?
O kurde.
No chyba bomba poszła, mi się zdaje.
To tak nie działa zbytnio.
No to ciało było w ofisie Wenka.
Ja coś wiem.
No,
Tak?
Ostatnie pozycja końcowa, Gawik.
Wiesz co, teraz wchodzę, jeszcze nie wszedłem tam, jak się wchodzi na śmieci.
Oki, Sandra.
W elektryku.
Oki Elixon.
Ja? Co?
Pozycja, gdzie byłeś?
Jestem jakby na lewo od komsów, sobie chciałem tą choinkę zrobić.
A Ririka?
Ja miałam wchodzić do admina z weaponsów. Wychodziłam.
Sandra jest impostorem.
Sandra?
Co?
Nie, kto?
Ale że ja?
No, bo ja to Sandra odpaliła takie coś w elektryku, które zostawiłam.
O, wygrana.
Aha.
Nie, nawet się nie dacie pobawić rolą.
Ej, to było cudowne.
Nawet nie dacie pobawić rolą.
Ej, Sandra.
Dzięki, Sandra.
Poczekajcie, ja muszę wstać ze stresu, bo się... Jezus Maria, ja się trzęsę cała.
Też.
Sandra jeszcze wydała wygrać z impostorom.
Nie, nie wierzę.